Witam wszystkich. Kiedy kupiłem sobie swoje y, pierwsze krzesiwo, to byłem dosyć mocno zaskoczony. Wydawało mi się, że to pręt pomalowany y, farbą aluminiowy. Dlatego zrobimy sobie porównanie w dzisiejszym odcinku takich trzech krzesiw. Jedno tu mamy takie za, y, za około osiem złotych, tanie. Drugie chyba jeszcze tańsze, takie za około pięć złotych. I takie trochę lepsze y, za około sto dwadzieścia złotych. O, dawno nie otwierane było. Piasku troszkę podeszło. I dobra. I teraz tak. Dlaczego mówię o tym aluminiowym pręcie? Dlatego, że to jest aluminiowy pręt. A tutaj, ja to pokażę z bliska, jest taka wstawka, taki walec i to jest ta powierzchnia właśnie, która rozpala nam, która krzesi nam iskry. To jest pręt, a tu jest wstawka, właśnie to krzesiwo to jest wstawka. Niektórzy piszą, że te blaszki nie nadają się do użytku. No jak ktoś chce zrobić tak, no to może i słabo faktycznie, ale jak sobie zrobię bokiem, to te iskry są. I nawet to tanie krzesiwo za osiem złotych po prostu działa. A prawda jest taka, żeby sobie odpalić kuchenkę, prawda? To tych krzesiw to nam jest nie potrzeba. <laughs> Wystarczy zwykła zapalniczka. Prawda? I już możemy sobie garnek wstawić i piwko zagrzać. O! Piwko niech się grzeje, a ja wam pokażę, a może na małym ogniu, a ja wam pokażę drugie krzesiwo. Ogień sobie zmniejszymy.
I teraz tak, drugie krzesiwo to nie jest pręt aluminiowy, tylko to faktycznie jest krzesiwo. Się tu nie zapalił. Które krzesi nam już tu, prawda? Ono jest pomalowane teraz tą farbą, które o, o działa. Które krzesi nam z każdej strony. Jakbyśmy sobie tego nie obrócili, to ono krzesi, prawda? Musi się ta farba zetrzeć, to wtedy działa lepiej. No i trzecie to krzesiwo. W tym nożyku Mora. A jest już gruby wałek, on tu też krzesi. No tu, kurde, chałupa się zapali. Tu krzesi z każdej strony. Ja to pokażę na dworze za chwilę. Dołożymy sobie miodu do piwka. Ach, zimno jak diabeł, za okienkiem śnieg. Więc taki truneczek jest jak najbardziej wskazany. Na rozgrzeweczkę łyżka miodu jak złoto. Co jest bardzo ważne, co jest bardzo ważne, to może nawet nie samo krzesiwo, bo nawet to krzesiwo za pięć złotych, czy za osiem, czy za sto dwadzieścia w krytycznej sytuacji może uratować nam życie. Natomiast według mnie ważniejsza jest dobra rozpałka i ja sobie noszę zawsze buteleczkę spirytusiku. Dlaczego? Dlatego, że w razie jakiegoś wypadku czy powstania rany, na przykład można odkazić ranę, można tym spirytusem użyć go jako rozpałki, albo można sobie na przykład rozgrzać się o siupa. No. I już się robi cieplej. Miodek się grzeje. Piwko nam się zagrzało. Trzeba spróbować.
Gorące z miodem, ambrozja. I teraz tak, przewaga krzesiwa nad zapalniczką jest taka, że jak sobie włożymy zapalniczkę do wody, powiedzmy wpadliśmy do rzeki, próbujemy ją odpalić, albo nam zamokła na deszczu, to to po prostu no, ma kłopoty z zadziałaniem. Raz działa, raz nie działa. Teraz się zalała całkiem. A takie krzesiwo, jak sobie umoczymy w wodzie i wyciągniemy, i nawet wytrzemy o kurtkę, albo i nie, to ono po prostu zawsze działa, prawda? Bez względu na warunki atmosferyczne. I teraz tak. Jeżeli chodzi o takie długie krzesiwo, na które ludzie narzekają, to uważam, że w ogóle niesłusznie. A dlaczego? Dlatego, że rzeczywiście jest tu pręt aluminiowy. To jest tylko wstawka. Można by sobie było pomyśleć, że to jakieś oszustwo, ale nie. Po prostu dłuższa powierzchnia tego, tego krzesiwa pozwala nam na nabranie większej prędkości ruchu ręką i wtedy mamy więcej iskier po prostu, prawda? Ona, o, ono po prostu daje dużo iskier, mamy większy ruch, szybciej ta ręka się napędza. A tu mamy małe krzesiwo i ono już wymaga, wymaga więcej zaangażowania w to. Większej uwagi, żeby sobie na przykład nie rozwalić y, kubki ze słomą albo, albo liści na przykład, prawda? No dobra, na pierwszy ogień małe krzesiwo za pięć złotych, już oskrobane z farby, jak widzicie, rozpałka spirytus i trociny. Proszę. Za pięć złotych. Działa. Na drugi ogień krzesiwo za osiem złotych. Aluminiowy pręt z krzesiwianą wkładką. Oskrobane z farby. Działa i pali. Ta sama rozpałka. Jako ostatni krzesiwo za sto dwadzieścia złotych, około nóż mora. Wyłaź. To sprzęt używany wielokrotnie. Jak widzicie, iskry to jest siła i pali.
Podsumowanie jest takie, że jak mamy dobrą rozpałkę, to nawet najtańsze krzesiwo też daje radę. Można ugrzać łapska i spirytusik nosić, nosić. Na razie. Trzymcie się.